Cześć, witajcie widzowie. Z tej strony Nieznany. Pewnie zastanawialiście się, dlaczego taka przerwa. Odpowiadam, bo to było trochę nie to, tylko Liga Mocy. Po pierwsze, wbiłem tu srebra trochę, z brązu dwójki, na niej na piętnastą rangę i odkryłem, jaką postać chcę mieć na trzydziestą rangę lub trzydziestą piątą. Musicie mnie zachęcić. Ile łapek będzie, taka ranga będzie na niej. Plus. Oczywiście. Do pewnej granicy. Mm. Nie ma nikogo. Mm. Minecraft będzie się pojawił w środę, już będę niedługo nagrywał. No, to chyba przejdziemy. A jeszcze poczekam chwilę na tego człowieka. To jest bardzo dobry ziomek, więc chwila. Jak widać, odrzucił moje zaproszenie, więc szybko znajdziemy drużynę. No. Mm, jakie ma... Aha. Jakby się co, nie proście mi o jakiegoś mitika. Wbiję golda, znaczy srebro. Znaczy... Co ja gadam? Golda jedynka i koniec. Jeśli byście chcieli dalej, to naprawdę to musi być odciula i ciuciut łapek. Minimum dziesięć. Mm, jakby się zastanawiali, co ja robię, patrzę, czy są dobrzy ludzie. Żeby mieli tak powyżej dwunastu ka. Wtedy ja wiem, że są ogarnięci. No i to są nawet, nawet ludzie. Też czekamy na jednego. No, weź kogoś. Może ktoś mi doda do znajomych? Jakbyście chcieli, to dodaj do znajomych od dwunastu ka wzwyż. Zapraszam serdecznie. Please. O. I proszę, banujmy. O, banujemy. Na tej mapie ja bardzo nie lubię pana Kiełka, Tika i tamtego, no, Dynamike'a. Ale go banuję. I biorę Barleya pana. O. Dobrze wybrał Dynamike'a. Uuu, ale będzie koks.
<laughs> No i wie, koleś. Mam idealny skład, please, nie rób mi tego. No jak oni biorą to, to ja to. Nawet idealnie, bo on wziął. Idealos. I powiedzcie, jak wolicie, kiedy gram z dźwiękiem, czy bez. Napiszcie w komentarzach. Czy chcecie dźwięki z gry, czy nie. Hmm, hmm, hmm. Ale poza tego Spajka. No, też emotkę dam. Nie. Nie, nie, nie zabijesz mnie. Nie, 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 nie. Dobra, wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie. Dobra, zablokowani. To, to był Spike w środku, to tak, zablokowany, fajnie. Aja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 j. Wy musicie go pokonać. Ludzie. I tak jest zawsze, że ludzie tylko blokują, blokują, a nic nie zadają porządnego. Ja też mało zrobiłem, ale coś. Wygońcie ich kiełkiem. Nie, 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 nie. O, dobra, nawet, nawet. Tylko please, win. Jeden. Wtedy już jest nawet dobrze. Tum. A i niestety, jak widzicie, nigdy mi nie wychodzi na tym trybie. Ja spędziłem, żeby wbić trzy rangi na takim niskim poziomie, około trzy godziny. Naprawdę, żeby wbić wyżej jakiegoś mistika czy czegoś tam legendarka, to ja bym musiał mieć wyżej niż golda, co nie? To byście musieli dostać minimum piętnaście łapek w górę. I to tak w pierwszy dzień. Bo to jest męczarnia. Nie życzę nikomu wbijania tego. Mhm. To jest coś takiego, jakby wbijać Mortisa na pierwszym levelu na trzydziestą piątą rangę. Prawie niemożliwe. Trzeba być jakimś ekłakiem czy chyrą. A to jest niemożliwe.
Ajajaj, teraz musimy wygrać, żebyśmy mieli mniejszą stratę. Bo jeśli w ogóle nie wygracie i przegracie, to macie ogromną stratę. Jeśli raz wygracie, raz prze... i tamci dwa razy wygrają, to macie taką małą stratę i oni mają mały zysk. No i to jest właśnie takie, naj... że trzeba mieć jeden win, żeby nie tracić dużo. No i to, jeśli nie masz żadnego wina, to po prostu już możesz nawet nie grać w to ani razu. Wtedy się nie musisz starać. Wtedy ty dostaje on pięć razy więcej, ty tracisz trzy razy więcej. I to się w ogóle nie opłaca. Trzeba chociaż raz wygrać. Wiem, że gadam od rzeczy, ale trzeba chociaż raz wygrać, żeby nie było dużego minusu. A zawsze tak od rzeczy gadam. My goodness! Jakiego ja mam słabego cela dzisiaj. No pewnie dlatego, że gram już trzecią godzinę w B S A. O, fajna weszło. A siema. Sorry. No. Próbowaliśmy za- nagrać na mój kanał Manhunta. Tylko że nie działały kompasy i to nie miało sensu. Tak to byśmy nigdy się nie znaleźli. Oczywiście ja nie uciekałem. I też jakbyście znali Praczoksa, hmm, może kiedyś z nim nagram coś. On mnie zabijał... W... Nie, on mnie nie zabił. Ja się sam zabijałem, a go w dwie minuty. No i taki był kill za kill. Że ja ciągle killowałem. To już było takie... Hmm, hmm, hmm. Kiełek, rusz się. Nie no. Co za nubostwo. Co za nubostwo. Nowe nuby się otwierają. No i widzicie, straciliśmy dwadzieścia procent przez to, że kiełek miał laga. No i przegramy. Goodness. Teraz. No i patrzcie na minus. Nie, nie taki duży. Pewnie dlatego, że mieliśmy równo. A już nie gram Ligi Mocy, bo mi się nie chce. Może sobie nokaucika zagramy. Czy jakąś mam misję? Hmm, hmm, hmm. Nope. To gramy. W następnym filmie pewnie z-, za tydzień będę miał już ten tysia-, piętnaście ka. Ale jeśli chcecie, żebym dobił tego golda jedynkę, to zostawcie tych trochę łapek, bo to naprawdę nie jest łatwe. M-, Na trzy gierki mogą trwać około godzinę czasami, jeśli dobrze się gra.
Oj, niestety to nam nie wyszło. Na jednej mapie Nani to była taka koksi. Mhm. Jeszcze Fang śpi. Najlepiej. Nie, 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 nie. Zostaw mojego Lu. A nie. Lu już poszedł spać. Ale to chyba na easy ją zrobimy. No. Jest jeden jeden. Lu on sam se poradzi. Jeśli nie, to deda. Pyk. Ajajaj, prawie doleciałem tam. O! No już dedaj tam. Uciekaj, puszki. Nie. Sadgę mocne. Największe sadgę. Hm. Największe sadgę. Jak na tym mi nie idzie, no to... O, tej mapy jeszcze nie grałem. A nie chcesz? Chyba nie. To pan Kruczek idzie, moja jedyna legenda. I widzicie, co on pokazuje? Zostawcie łapkę w górę. Sam Kruk to mówi. Pokazuje. Hmm, nawet dobre, nawet. Błąd. Ale słabo mi się idzie. Może dlatego, że ciągle gram ligę. A już nie będę żebrał łapkę. Ale dajcie tych trochę, żeby bić ligę. Mieć zachętę, po co ją wbijać. No, teraz to easy pójdzie. Nie, na... Nie ta, nie, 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 nie. Dobra, nie ma już dwóch, ale mnie też nie ma. Okej, no obroń to. Nie, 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 nie. Niech to. No, i łatwiutko przyjęte. O, tak aż wchodzimy. No, jak widać. Mają zapęd na wina.
Nie, już się nawet... Wiesz, dlaczego była też taka przerwa? Farmiłem. Ale pierwsze pięć dni ja miałem taki odpoczynek od B S a. Bo ja miałem taki odpoczynek, a do tygodnia max nie gram, a potem gram miesiąc, mocno puszuję. Tak było w tym wypadku. Będę puszować. Hmm, chyba pokażę wam, jaką chcę postać mieć, no, na... A, nie pokażę. Powiem, że to jest z Ligi Pucharków. Mm, I teraz dam chwilę na zapisanie komentarza. Która to postać? Kolcik może? Brock? Czy może Nita? Ja powiem tyle. Tej postaci nie lubiłem, ale teraz lubię. Pan Brock. Właśnie, dwa tysiaki. Czy mi się będzie chciało grać po kilka godzin dziennie? Możliwe. Ale to musi być wasza pomoc duża. Hmm. Tak jak nigdy nie chcę grać zadymy, to teraz sobie wezmę ją. Mm, to podobijane. Tak. Jeszcze napiszcie, czy byście chcieli, żebym montował intro, czy tak bez intra. Bo też wrzucanie filmów będzie miało różnicę i, i jak długo nie będę wrzucał filmów lub wrzucał. Please, dobra, nawet, nawet. Więc napiszcie w komentarzach z intrem czy bez. Ja bym wolał bez, bo wtedy szybciej mogę dla was nagrać odcinek i od razu jest on. pięć minut jest wrzucony, ale jak będę intro, to ja będę musiał to montować i pamiętajcie ludzie, że YouTube to nie jest maszyna i też musi odpocząć. Ja bym mógł montować. Tylko czy mi się chce? To jest największe pytanie, ważniejsze. Nie strzelisz nam gola. Widzicie, jaki El Primo odważny? O nie. Nie, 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 nie. Pyk, pyk.
Aj. Wytrzymajcie minutę i wygramy na S. Please. Dobrze jest. O, no i fajnie. I powiedzcie, jak myślę, myślicie, miałem kanał kiedyś na YouTube, czy nie? A jeśli myślicie, że tak, to powiedzcie, wrzuciłem filmik, czy nie? Są więc trzy odpowiedzi. Nie, nie miałeś, miałeś, ale nie wrzuciłeś, miałeś i wrzuciłeś. Odpowiadacie w komentarzach. Kto odpowie prawidłowo, przypnę mu serduszko. Ale pewnie i tak tego zapomnę. Nie, pięć sekund ostatnie. No, ale El Primo nie miał przez Tananem. Co? Laga miałem. Nie, nie, nie. O. Elką uratował. Nie, jak ultami się wymienialiśmy. Ale. Sadgę. Hmm. Mm. Ja tylko tyle powiem. Mi już pewnie przez następne też kilka dni już odpocznę od Brawla, bo naprawdę puszowałem przez ostatnie trzy dni. A tak to papa. Co, już myślisz, koniec? Nie, nie, nie. Jeszcze trzy meczyki pójdą. Nie tak szybko. Jeszcze obejrzycie trochę. Dun, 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 dun. Tak za krótki był film. No. Masz. Alo? No bo jak tamtego nie zbierze, to ja idę po tamtego Cubesa. On będzie zebrał, więc tyk, tyk, pyk, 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 pyk.
Kiełek. A nie, jednak nie. Co? Czemu ja nie podskoczyłem? O nie, zamknął się. Coś mi nie idzie. Niech to. O, fajny kompan. Tym. Mm. Cube. Edgar. Dzieciaki, Edgar już nie chce Cuba. Wybredny już ten Edgar. Bije już po tysiak. Hmm, hmm, hmm. Jak widzę wyświetlenia pod filmach pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, widzę, że podoba się wam moje filmiki. Podobają się wam moje filmy. Mam nadzieję, że tak dalej. Może też zamiast wyświetleń dacie kilka łapek. Nie było mi smutno. O, lag jaki. Ale pamka, siema, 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 siema. Ale na S. Jak łatwo z wszystkimi tu Edgarem. Jak wyprawam. Widzisz, jak Edgar może porobić niektórych? Mm. No to do widzenia.